Dobra, no i udajemy się do ostatniej misji tej kampanii, czyli pacyfikacja. No i ta misja jest dość ciekawa. Zbliżamy się do granicy, która rozdziela armię elfów i krasnoludów. Wojna pomiędzy tymi dwoma wrogimi narodami może wybuchnąć w każdym momencie. Musimy załagodzić sytuację, jeśli chcemy pozostawić po sobie spokój na tych ziemiach. I tutaj naród krasnoludów wita mężnych kapitanów Bractwa Światła. Plemię zuchwałych elfów zagraża naszemu bezpieczeństwu, zakłóca spokój. Możecie liczyć na naszą pomoc w ich wytępieniu. Jestem ambasadorem elfów. Zdaję sobie sprawę, że łucznicy elfów walczyli z wami na murach zamku Wielkich Jezior, lecz byli to najemnicy bez własnego domu i rodzin. My jednakże jesteśmy lojalnymi poddanymi cesarza i szanujemy Bractwo Światła, dlatego ostrzegałem was przed kłamstwami krasnoludów. Chcą oni zgarnąć nasze ziemię, łamiąc wszelkie prawa. Muszą być ukarani, jak na to zasługują. Tak i tutaj możemy albo stanąć po jednej, albo po drugiej stronie, albo po prostu kazać wszystkim złożyć broń. I wiecie co? Raczej nie ma na dalszą kampanię nie ma to chyba żadnego nawet wpływu. Łatwiej jest stanąć po stronie elfów przeciwko krasnoludom i chyba tak zrobię, chociaż niezbyt lubię elfy. Podjąłeś słuszną decyzję, panie. Będziemy walczyć do tego boku. Śmierć krasnoludom. No, jak widać, naprawdę wystarczy zaznaczyć jeźdźców i bitwa wygrana, ale popatrzcie się, ile elfi mają dużo więcej wojska, szczególnie że elfy mają łuczników bardzo dobrych mimo wszystko. No a krasnoludzi paru bardzo marnych kuszników i kilku toporników. Topornicy nie są szczerze najgorsi, ale dużo łatwiej i tak jest ich pokonać. A, widzicie, jak się rozpraszczają. Na jeden strzał od jazdy padają ci topornicy. No, jazda ma nasza drugi poziom, no nie jest to, nie jest jakoś najlepiej, ale i tak to jest dobry, dobry poziom. Wystarczająco. O, jak widać, tutaj walczą elfi z krasnoludami. No, nawet bez naszej pomocy krasnoludy przegrywają. Ci mają żywiołaki i wszystko, a krasnoludy nawet nie przywołały żółwia bojowego. Ktoś jeszcze żyje? Nie. Zwycięstwo, świetna robota, lordzie. Uderzenia naszych mieczy zapewniają pokój cesarstwu. I nie wiem, czy to jakieś pieniądze dostaniemy. Nie, niestety nie.
I teraz z kronik światła. W tym czasie Lord Wismerhill opuścił progi cesarskiego zamku i udał się do centralnej prowincji. <laughs> Wilki i wrony podążały za jego armią, oczekując nowych uczt. No i tutaj nam machają krasnoludy, co nie za bardzo <laughs> powinni nam machać ci elfy. No ale taki mały błąd. I to jest mapa świata, line. I udajemy się do terenu z wyrocznią. No co, no do dzieła. A tak w ogóle tutaj jest, ktoś się o to pytał, jest tutaj parę lokacji, w których będziemy, ale jest również parę lokacji, w których nigdy nie będziemy. Na przykład tutaj na południu, na południowym zachodzie jest taki sterta kamieni, tam nigdy nie będziemy i na wschodzie również, na południowym wschodzie również jest sterta kamieni, do której raczej chyba nigdy się nie udamy. Nie jestem pewien, czy ten zamek na prawo od wyroczni kiedykolwiek odwiedzimy, ale nie jestem pewien. No i tutaj oczywiście będą opisy, ten rejon jest dla Ciebie bardzo ważny. Po pierwsze, na wschodzie jest wyrocznia, tylko tam dowiesz się, jakie jest twoje przeznaczenie. W dodatku to właśnie tutaj odwieczna walka elfów z krasnoludami staje się jeszcze bardziej widowiskowa, gdyż w górach leży Grunkedash, czyli krasnoludzka stolica. Puszcza w centrum tego rejonu zamieszkują liczne elfy, a zapuszczenie się na ich tereny bez ich zgody jest bardzo niebezpieczne. W końcu na południowym zachodzie leży tajemnicza kraina smoków, strzeżona przez ich sługi smocze książęta. I popatrzcie się, ile Fratus groźny ma do powiedzenia. Ha! Lordzie Wismerhillu, podczas ostatniej kampanii wywiązałeś się należycie ze swoich zadań. Postanowiłem zatem wtajemniczyć cię w moje plany. Zgodzisz się ze mną zapewne, że cesarz nie zasługuje na tron. <gasps> Nie spodziewałbym się, <laughs> że coś takiego usłyszę. Nie, oczywiście to było jasne jak słońce od początku. Dowiedliśmy, że tylko Bractwo Światła jest w stanie utrzymać pokój w prowincjach. Na pewnego dnia powinniśmy obalić cesarza, a ja powinienem przejąć jego koronę. No, któż by inny? Za wcześnie jednak, aby ujawniać nasze zamiary, dopóki nie nadejdzie czas, nie powinniśmy otwarcie sprzeciwiać się imperium. Aby przygotować się na ciężkie walki, jakie nas czekają, poprowadźmy naszą armię w rejon wyroczni. Istnieją trzy dobre powody, aby udać się tam. Po pierwsze, powinniśmy zasięgnąć porady wyroczni. Tak, to jest bardzo fajny powód. Po drugie, aby uzyskać przepowiednię sprzyjającą naszej sprawie. No. <laughs> Następnie powinniśmy udać się z misją do zamku Smoczych Książąt, z którymi łączy nas stara przyjaźń, albo i musimy wzmocnić tę więź, aby upewnić się, że w decydującym momencie możemy liczyć na ich pomoc. I powinniśmy się udać do Krunkedash, aby kupić od miejskich rzemieślników kilka machin oblężniczych krasnoludzkich chyba, no nieważne.
Musisz też wiedzieć, że zastaniemy w tym regionie... A, ten region jest w stanie wojny. Hazelthorn, pan Czarnego Księżyca, otwarcie wystąpił przeciwko Imperium. Jego armii <clears throat> dokonały inwazji na prowincję wyroczni. Będą nas atakować bez litości. Po pierwsze, ponieważ oficjalnie wciąż jesteśmy sprzymierzeni z Imperium. Po drugie, z powodu osobistej nienawiści pomiędzy mną i Tornem Przeklętym. Uff, pozwólcie, że się napiję, bo zaschło mi w gardle od tego czytania. Ach, o to chodzi. I przejrzyjmy, co tutaj jest. Jest tutaj zamek Smoczych Książąt, jest Grunkedash, tu jest Smocza Przełęcz. Tutaj mamy jakiś skarb. <laughs> Dobra, ale teraz, dlaczego nie możemy iść do Grunkedash? Cech rzemieślników z Grunkedash, że kuźnie są zamknięte z powodu na święto zaklętych młodu. No i taka wymówka. No a czemu nie możemy iść na zamek? No bo czerpiej. Aha, Smocze Książęta witają przywódców Bractwa Światła. Cieszymy się, że starzy przyjaciele nie zapominają o nas. Jednak przede wszystkim wyświadczcie nam jedną przysługę. Hordy Księżyca Czarnego bezwstydnie wkraczają na nasze ziemię. Jedna z nich zablokowała Smoczą Przełęcz. W tej chwili mamy zbyt wiele do zrobienia, by się nimi zająć. Bylibyście na tyle uprzejmi, aby zająć się tą sprawą, odwiedźcie nas, jak już będzie po wszystkim. Wiemy, jak okazać wdzięczność. Tak, no, ale cóż. I wiecie co? W tym odcinku udamy się do wyroczni, bo ogólnie polecam to zrobić, gdyż wyrocznia to bardzo fajne miejsce, tylko tutaj może się naprawdę można popełnić najgorszy błąd, jaki można popełnić w grze. Ale tak więc, do wyroczni. Zbliżamy się do wyroczni. Musisz zasięgnąć jej porady, lordzie Wismerhillu, i uzyskać pomyślną odpowiedź. Od tego zależy powodzenie naszej sprawy. Jestem Rudolf von Krasenach. Kurczę, czemu... <laughs> Powiem wam tak, dlaczego ogólnie on ma niemieckie nazwisko? No i to nie jest tylko tutaj Kroniki Czarnego Księżyca. Spotkałem się z paroma właśnie takimi, że tak powiem, uniwersami, w których właśnie takie imperium, takie rządzone ma i tam goście są po prostu z niemieckimi nazwiskami. Pierwsze co mi do głowy przychodzi, to Legenda Galaktycznych Bohaterów. Jak ktoś wie, no to fajnie, jak nie, no to cóż. Tak ostatnio jakoś sobie coś mnie naszło, żeby Sobie to obejrzeć, no i tego. Dobra, <laughs> ale nie zagadujmy. Przybyłeś, panie, w samą porę. Sytuacja jest poważna, jak wiesz. Wyrocznia jest świętym miejscem. W celu zapewnienia pielgrzymom swobodnego dostępu stacjonują tam garnizony cesarstwa, twojego bractwa oraz Czarnego Księżyca. Ale czemu nie ma sprawiedliwości, to nie wiem. Taki był ustanowiony tam porządek, jednakże dzisiaj Czarny Księżyc zapanował sanktuarium, nie pozwala nikomu się do niego zbliżyć. Co więcej, buntownicy spodziewają się posiłków, które mogą nadejść w każdym momencie. Zmiażdżmy Czarny Księżyc, zanim będzie za późno. Wyzwolimy sanktuarium w imieniu cesarza. No i <laughs> Lordzie Wismerhillu, zrób jak mówi ten głupiec i niech jego pomoc będzie z korzyścią dla nas w realizacji naszych planów. Chcąc odnieść szybkie zwycięstwo, skoncentrujmy nasze ataki na trollach Czarnego Księżyca. To najstraszniejsi wojownicy. Dobra, dobra. Spróbujmy zabić ich wszystkich, zanim przybędą posiłki. Możesz założyć się o cokolwiek, że to osłabi morale naszego wroga, że ten opuści pole walki. Na trolle! Tak, i tutaj mamy również 3 minuty. Wiecie co, tak naprawdę to nie wiem, co się stanie, jeśli nie wywiążemy się z tego, z tego zadania w 3 minuty. No ale cóż. Ale teraz taka, a nawet spróbujemy, zobaczymy, może będzie coś ciekawego. A jak nie, no to może jakieś posiłki, większa bitwa. Ale zobaczcie, to jest śmieszna rzecz również. Jeśli naciśniemy tab, to znika minimapa, która może nas tu zasłaniać, ale mniejsza o to. Taka śmieszna rzecz jest, widzicie, zatruli nam łucznika. Ze śmieszniejszych rzeczy jest to, że zobaczcie, to jest garnizon światła, a to jest garnizon Imperium. Jest różnica? No cóż, tych jest 2 razy więcej, ale to światło jest oczywiście tymi potężne i uważają się za bardzo, bardzo potężnych gostków, że tak powiem. A zresztą to jeszcze nie jest największa beka, jaką w Kronikach Czarnego Księżyca można widzieć. No ale to wszystkiego się dowiecie, wszystko zobaczycie. Szczególnie walka po stronie światła jest taka zabawna. Chyba goście tutaj sobie nie poradzili. <laughs> Ci biedni imperialni żołnierze. No ale właściwie jestem ciekawy, bo misja ta jest raczej bardzo prosta. No jak większość tych misji z kampanii światła, ale nie martwcie się, będzie jeszcze Właśnie na tej mapie taktycznej, w tym regionie, że tak powiem, to w tym regionie jest najstraszniejsza, najtrudniejsza bitwa tej kampanii i jedna z trudniejszych bitew. Ej, ej, gdzie uciekacie? Jedna z trudniejszych bitew ogólnie w całej grze, ale to wam pokażę. I teraz zademonstrowałem również tak przy okazji, widzieliście ten oddział łuczników, właściwie jeden łucznik i jeden chorąży zaczęli uciekać, a w momencie, gdy któryś z bohaterów podejdzie do uciekającej jednostki, wtedy przywraca im morale i już przestają uciekać. To jest bardzo fajne, takie no po prostu fajne, nie jest to jakoś super skomplikowane, ale fajny taki smaczek, że można przywrócić morale uciekającym jednostkom. Dobra, no zostało 10 sekund. Oczywiście z łatwością mógłbym wygrać tą bitwę, ale jestem ciekawy. Po prostu z czystej ciekawości chcę zobaczyć, co się stanie, gdy nie uda mi się zdążyć te 3 minuty. Posiłki oczekiwane przez Czarny Księżyc przybyły, zanim zdążyliśmy zabić trolle i musieliśmy ten... Panie, bitwa przegrana. Ha. No i co, jakieś reperkusje? No mamy stratę, ale to nieważne. Nie, po prostu możemy powtórzyć tą bitwę i nic się nie stanie. No cóż. I wiecie co, myślę, że... A dobra, powtórzymy na szybko tą bitwę. Tym razem oczywiście planowo wygrywając. Dobra, bla bla bla. I myślę, że sam wismerhill sobie poradzi. Tak, wystarczy głównie te trolle pozabijać i nie będzie problemu. Tak, drugi raz ta bitwa. No, ogólnie większość bitew można... Większość bitew można dwukrotnie rozgrywać. Czy nawet wielokrotnie, gdy nie uda nam się jakiś tam tych wykonać jakichś tam wytycznych. O, tak to chciałem powiedzieć. Jeszcze z ciekawszych rzeczy, nawet jeśli czasami, gdy nasza armia zostanie rozbita, to są szanse, że Nie, gdy nasza armia zostanie rozbita, czyli wszystkie jednostki oprócz bohaterów zostaną zabite, to wtedy jest taka szansa, że... Ale nie trafił, cholera. Wtedy jest szansa, że... O czym to ja mówiłem? No cholera, o czym to ja mówiłem? Wtedy jest szansa, że... Nie, wtedy po prostu dostajemy nowe oddziały za darmo. Panie, nieprzyjacielskie trolle są martwe, wróg jest w rozsypce, bitwa wygrana, kontrolujemy ziemię opalające sanktuarium. Tak, i tutaj jest błąd najgorszy, jaki możemy popełnić w życiu, czyli sforsować bramy świątyni. Żądam, aby mnie natychmiast przyjęto. Wtedy wyrocznia się na nich wypnie, wyrocznia się na nas wypnie, obrazi i nie dostaniemy. Ale zgodnie ze zwyczajem powinien cierpliwie poczekać. No i twój czas nadszedł, Lordzie Wismerhillu. Wejdź do sanktuarium i wysłuchaj wyroczni, która przemawia przez moje usta. No tutaj mag to <laughs> trochę se, to po macoszemu potraktowane zostało, ale nieważne. Oto jej słowa. Twoi dzisiejsi przyjaciele będą twoimi jutrzejszymi wrogami. No cóż, jesteśmy zdrajcami imperium, więc... Ale te słowa mają drugie dno. Tak, bo tutaj jesteśmy światłem i zdradzamy imperium, to są nasi przyjaciele, a kiedyś tam wam powiem, że nie tylko o to chodziło. Ha! No pewnie się domyślacie, ale nie trudno. Nieważne. Lecz cóż to znaczy, jeśli twoja sprawa ostatecznie zatriumfuje? No to się cieszymy. W każdych okolicznościach bądź wierny swoim interesom, tak? Bo jesteśmy światłem. I pamiętaj, myli się tylko ten, kto nie jest najsilniejszy. Tak, tak. Doskonale odpowiedzieć wyrocznie i odpowiednio zinterpretowana sprzyja naszej sprawie. Powinniśmy przekazać ją kilku wielkim lordom, którzy wstrzymywali poparcie dla nas. Jestem pewien, że to wystarczy, aby uzyskać od nich znaczne wsparcie finansowe. I popatrzcie się, to jest chyba najwięcej złota, ile dostajemy naraz w całej grze. 7,5 tysiąca sztuk złota to jest naprawdę olbrzymia ilość. Co z nią zrobimy? Dowiecie się w nas. A tu zaraz obok jest skarb. Ha! A co zrobimy z tym złotem? Dowiecie się w następnym odcinku. Ha!